Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj będziemy wymieniać klamkę P T Chrysler. Klamka zewnętrzna. Zaczęło się od takiego pęknięcia. Czy to zmęczenie materiału, czy starość, nikt tego nie wie, czy ktoś miał za dużo siły. Ale ogólnie też wygrała korozja jako pierwsza. Podejrzewam, od nowości. I to wszystko takie rozbebeszone, ale musimy to odkręcić, także będziemy kręcić. Klameczka wyjęta z opakowania, funkiel nowa, nieśmigana, nie szarpana, nie trzaskana. Będziemy to montować. Tutaj są numery, by ktoś kiedyś coś potrzebował. dwa tysiące piąty rok, ale to raczej wszystko to samo. Będziemy działać. Klamka wiadomo jest z tamtej strony, także będzie tutaj miała te dwie śrubki. To co? Musimy to ściągnąć. Żeby to ściągnąć, zaczynamy od tego słupka, czyli pozbywamy się tego trójkąta, o, który on bardzo fajnie wychodzi. Jest on na takich bolcach, klik, klik, także śmiało można to wydrzeć, nic nie zrobimy złego. Jeżeli słupek zdjęty, odkręcamy tą śrubkę. Tutaj kolejne dwie. No i z tapicerki, wiadomo, tu, tu i tu. Zaraz pokażę, co jest w środku. Także wkładamy paluszki tam i drzemy do góry. O! Wiadomo. O! Do góry. I mamy odchylone. Teraz będziemy musieli odhaczyć tą linkę, wiadomo, od tak zwanego mechanizmu drzwi. Żeby sobie ułatwić, będziemy musieli odpiąć tą kostkę, aby tapicerka nam nie dyndała. I tutaj odpinamy ten mechanizm i wyciągamy do siebie. Tak jak teraz to zrobiłem, to zwykły haczyk. Ściągamy to zabezpieczenie. Odchylamy siłowo, bo to jest przyklejona ta folia i dostajemy się tutaj do śrubki numer dwa. O, ładnie Wam tutaj poświeciłem. Odkręcamy tą śrubeczkę i drugą śrubeczkę tutaj jest, jest. Nasadka dziesiąteczka i kręcimy.
Także śrubki od klamki odkręcone. Niestety korozja wygrała, tak jak widać. Teraz, teraz zostaje nam jeszcze jedna ta śrubeczka, żeby ją odkręcić. Potrzebujemy właśnie taki śrubokręt z taką końcóweczką. Tutaj musicie mieć zawsze zgrabne palce. Niestety wszystko Wam będzie wpadać tutaj do środka. No ale idzie to odciągnąć, żeby wyciągnąć. Tutaj wszystko mamy popuszczone. Podciągamy delikatnie zamek i mamy taką oto sytuację. Ponownie pojawia się pan krzywy drut, można go tam odhaczyć, ale można też pójść na skróty. Przekręcając to wszystko w tą stronę. O. I już mamy to zdemontowane. Zostaje stare, a tu za chwilę wjedzie nowe. Jak widzimy, śrubki po prostu wyleciały, nie miało co trzymać, tak samo tutaj. Jak ktoś lubi, można delikatnie sobie te ryski wyczyścić pastą ścierną, bo jest jedyna okazja, żeby na gotowo to fajnie zrobić. I często na portalu jednym, wiadomo jakim, znalazłem drzwi. I tu właśnie zaczyna się korozja, bo ta klamka sobie rdzewiała i tu później są zacieki, cieknie i tu później też. Także można sobie klamkę na spokojnie na tych powierzchniach przesmarować, żeby trochę była tłusta chociaż. No i będziemy pchać to do dziury. Pamiętajcie o tym bolcu, który wchodzi w to zielone. Także kompletną nową klamkę wkładamy do dziury w ten sposób, wiadomo. Drut wsadzony w zabezpieczeniu zielonym. Nie ukrywam, zajęło chwilę, żeby ten drut tam wsadzić, ale udało się. Śrubki wracają na swoje miejsce i kręcimy. Wiadomo, w prawo. Jeden otwór. Za chwilę tutaj ta sama historia. Zakręcamy oczywiście z czuciem. Zakładamy kapelusz ozdobny. Zapinamy tą kostkę i zatrzaskujemy ten drucik tym oto mechanizmem. Klik. I to już będzie. Tapicerkę wkładamy od góry. Następnie celujemy na te kołki montażowe, żeby to tam weszło. Na górze, na dole. Wszystko musi grać. Można sobie pomóc palcem. Kręcimy śrubki.
Kręcimy śrubeczki tapicerki. Wiadomo, ich jest więcej. Klamka zakręcona i przystępujemy do trójkącika. Wiadomo, zaczaski wchodzą sobie do tej dziury. Klik. Jeden strzał leży. Umyć tapicerkę można, bo wiadomo, naciapałem i gotowe. Tapicerkę przetarłem, żeby nie było, a zawsze po robocie sprawdzajcie, czy wszystkie mechanizmy działają. Także jest ok. Można trzaskać, zamykać, otwierać, jak to sobie życzę. Pozdrawiam, dziękuję, hej.